Ceny ropy naftowej mocno wystrzeliły w górę po okresie świątecznym. W przypadku Stanów Zjednoczonych rynek ropy działał już od poniedziałku i zareagował dosyć mocno na informacje płynące z Białego Domu dotyczące Iranu. Donald Trump ma zdecydować się na to, aby anulować zwolnienia z sankcji dla głównych importerów irańskiej ropy naftowej, czyli będziemy mieli do czynienia prawdopodobnie ze spadkiem podaży. Iran dosyć mocno podniósł swój eksport ropy naftowej od początku tego roku. Jeszcze na początku tego roku obserwowaliśmy eksport na poziomie 600 tysięcy baryłek na dzień, natomiast obecnie jest to ponad 1,3 miliona baryłek ropy na dzień, więc jest to dosyć sporo i tak naprawdę możemy liczyć na około pół miliona baryłek na dzień spadku podaży. Ropa oczywiście zareagowała pozytywnie na te informacje, natomiast w średnim terminie okazuje się, że ceny ropy naftowej mogą spadać. Jest to związane z tym, że Arabia Saudyjska powiedziała, że jest w stanie nadrobić tą utraconą podaż, czyli prawdopodobnie będziemy mieli podwyżkę produkcji ze strony Arabii Saudyjskiej. W tym momencie Arabia Saudyjska produkuje nawet poniżej 10 milionów baryłek na dzień, czyli znacząco poniżej celu, który został określony w porozumieniu o cięciu produkcji. Natomiast bardzo podobną sytuację mieliśmy w zeszłym roku, kiedy Arabia Saudyjska oraz inni producenci zdecydowali się na podniesienie produkcji ze względu na to, że mieliśmy spadki produkcyjne w Wenezueli czy w Libii. Obecnie, jeżeli w Iranie będziemy mieli spadki produkcyjne, to prawdopodobnie Arabia Saudyjska oraz inni producenci doprowadzą do podwyżki produkcji i ceny ropy naftowej mogą spadać w okresie letnim, czyli generalnie odwrotnie do tego, jak cena ropy naftowej powinna się zachowywać sezonowo. Wobec czego prawdopodobnie najbliższe kilka tygodni będziemy obserwować dalsze wzrosty cen, natomiast w okresie letnim, jeżeli Arabia Saudyjska oraz reszta producentów zdecyduje się na podwyżki produkcji, będziemy mieli spadki cen ropy naftowej, czyli na wakacje być może będziemy tankować taniej niż obecnie.